Piotrze, kolejny ciekawy motocykl dzisiaj przed nami.
Tak, ale nie Harley. Przy Harley'u jeszcze Sławek musi trochę popracować. Zresztą Harley jest młodszy, Harley jest z 24 roku, a my dzisiaj mamy starszego dziadka z 17 roku, Excelsiora.
Na tym motocyklu da rady jeszcze jeździć?
Słuchajcie, skoro silnik jest sprawny, skoro skrzynia biegów jest sprawna i skoro sprzęgło funkcjonuje poprawnie, to na motocyklu powinno się przejechać, chociaż kawałek. Historia Excelsiora to jest historia tak naprawdę niesamowita z różnych punktów widzenia. Excelsior, jak to odnalazłem z łacińskiego, to jest na szczycie. I rzeczywiście, zarówno te motocykle, jak i czołgi, które pod tą nazwą było, jak i największy diament, 1000-karatowy, czyli prawie 200-gramowy. I słuchajcie, jak popatrzeć na logo Excelsiora, w niezmienionej formie przetrwało do roku 65. Excelsior, czyli zdobywca na szczycie, na najwyższym szczycie, trzyma w rękach chorągiew, a na chorągwie jest napisany Excelsior. I teraz tak naprawdę Excelsior to są trzy niezależne, zupełnie niezależne pod tą samą nazwą działające wytwórnie. Wytwórnie w Stanach Zjednoczonych, wytwórnie w Anglii i wytwórnia w Niemczech. Najstarsza z tych wszystkich tak naprawdę to jest wytwórnia niemiecka, aczkolwiek Niemcy zaczęli dopiero produkować motocykle w 901 roku, czyli później o 5 lat niż zrobili to Brytyjczycy. Pierwszy motocykl angielski został wyprodukowany właśnie przez firmę Excelsior i stąd również jest magia tego słowa, że był pierwszy, który wszedł na rynek. Chciałem powiedzieć, żeby to było jasne. Amerykańskie motocykle sprzedawane w Anglii i w Europie nie nazywały się Excelsior. Żeby uniknąć pomyłek z nazwą angielską, nazywały się American X albo Super X. Znowu brytyjskie motocykle, które na wyspach nazywały się Excelsior, jak były sprzedawane na rynku europejskim, też się nie nazywały w ten sam sposób, bo Excelsior był również marką niemiecką istniejącą, byłyby nieporozumienia na rynku, w związku z tym były sprzedawane pod starą nazwą wytwórni. Ta stara nazwa wytwórni to było Baileys. Baileys Thomas, tak się nazywały te motocykle sprzedawane na rynku europejskim. To była pierwsza firma w historii motoryzacji jednośladowej, która zdecydowała się prowadzić, czy wypożyczać i prowadzić lekcje, żeby nauczyć potencjalnych klientów, w jaki sposób jeździć na tych motocyklach.
Piotrze, dzisiejszy nasz bohater został wyprodukowany w roku 1917, ale ten model, który mamy tutaj koło nas, już ma kilka zmian wprowadzonych przez kolejnych właścicieli.
Osoba, która jeździła jeszcze przed wojną na tym motocyklu, stwierdziła, że przedni hamulec, typowy przedni hamulec jak rowerowy, czyli szczęki z dwóch stron rawek, jest zbyt słaby do parametrów tego motocykla. Niemniej jednak dzięki temu, że miał silnik 800 cm3 pojemności, mało tego, prawie 3 konie mechaniczne, ten motocykl można było Podobno dobrze rozpędzić. I teraz mając w przednim widelcu hamulec szczękowy, no tego motocykla nie szło zahamować. Tak samo, jeśli chodzi o hamulec tylny, w oryginalnej konstrukcji powinien być z tyłu hamulec klockowy. Ktoś, kto na tym motocyklu jeździł przed wojną, zdecydował się, żeby wymienić przednie i tylne koło. I zastosował oba koła z normalnym hamulcem bębnowym w piastach. Żeby przywrócić oryginalną wersję, trzeba te koła wymienić na inne, które byłyby oryginalne dla tamtej epoki. Przeniósł dźwignię hamulca. Widać, że wyraźnie została dorobiona dźwignia hamulca, dorobiona została w miejscu wygodnym, czyli bezpośrednio przy podnóżkach kierowcy i w związku z tym są to usprawnienia. W oryginalnych Excelsiorach pedał sprzęgła był w nodze. Kierowca tego pojazdu zdecydował o tym, żeby przenieść go do wygodnej pozycji do ręki. Rzeczywiście sterowanie z pedałem, ze sprzęgłem w nodze jest trudne. W związku z tym były kierowca przerobił sobie, zrobił sprzęgło w ręce. Bardzo dobrze, że nie wszystko poprzerabiał. Czyli krótko mówiąc, motocykl, który tutaj oglądamy, jest w pełni oryginalny, za wyjątkiem tych rzeczy, o których powiedziałem. Natomiast pozostałe rzeczy, pozostałe elementy są rzeczywiście z tamtej epoki i daje to doskonałą bazę na odrestaurowanie tego pojazdu. Excelsior w tych swoich pomysłach związanych ze sportem rzeczywiście kierował się dobrze i kierował się ideą taką, żeby robić dobre motocykle, które byłyby kupowane przede wszystkim dlatego, że one są motocyklami od strony technicznej rewolucyjnymi. Excelsior amerykański robił trochę inaczej. Tam wszystko było nastawione na masówkę, tam wszystko było nastawione na to, żeby dobrze zarabiać. Zresztą jednym z większych problemów w Stanach Zjednoczonych było to, że w 1908 roku Ford zaczął produkcję seryjną swojego samochodu Ford T z czterocylindrowym silnikiem rzędowym i okazało się, że cena tego samochodu w produkcji seryjnej spada tak mocno, że motocykle Excelsiora zaczynają być porównywalne z samochodem. Zresztą może nie wszyscy o tym wiedzą, ale rzeczywiście to był jeden z większych problemów w Stanach Zjednoczonych, że motoryzacja motocyklowa nie rozwinęła się w takim samym stopniu jak w Europie. Produkcja seryjna Fordów i ich niezwykle niskie ceny, notabene sprzedano Forda T 15 milionów egzemplarzy. Praktycznie w historii tylko model Volkswagena Käfera, czyli tego popularnego garbusa, sprzedał się w ilości 25 milionów egzemplarzy. Ale ile? Pół wieku później, tak? Czyli generalnie sukces Forda zaburzył normalny rozwój motoryzacji jednośladowej na rynku amerykańskim. Natomiast jeśli chodzi o maszyny Excelsiora na rynku angielskim, postanowiono skierować się na sport i rzeczywiście niektóre konstrukcje były dobre. Po wojnie została Wznowiona produkcja motocykli, ale skierowano się w stronę motocykli tanich z silnikami dwusuwowymi. Nie zostały one mimo naprawdę fajnej konstrukcji przyjęte na rynku i w 1965 roku Excelsior w ogóle zniknął z produkcji jako marka angielska. Zniknął i tak później niż Excelsior niemiecki, który w 1939 zaprzestał produkcji.
Piotrze, nasz <clears throat> dzisiejszy bohater z roku 17. Ile takich motocykli w kolekcjach można znaleźć?
W kilku muzeach jest kilka motocykli z podobnych lat i stąd jest moja jedyna wiedza. Ten motocykl udało się mi pozyskać od właściciela Muzeum we Francji, Muzeum Motocykli. Właściciela, który motocykli ma bardzo dużo, bo prawie 150, wszystkie w doskonałym stanie, a tylko dlatego udało się go pozyskać, że akurat ma bardzo podobny model i po dłuższych rozmowach i po dłuższych namowach zdecydował się, że w zasadzie tak, skoro ja mam inne, być może pójdziemy w kierunku jakiejś wymiany i w jakiś sposób wzbogacimy nawzajem swoje zbiory. Ale kwestia jest taka, że nie mam żadnych danych o takim modelu, nie tylko w Polsce, ale i w Europie i tak na dobrą sprawę mogę tylko powiedzieć apel, że jeżeli ktoś miałby cokolwiek do pokazania, w jaki sposób można by było nam pomóc, żeby odzyskał swoje piękno dawne, to jak najbardziej z tego bym skorzystał.